Od stycznia 2026 roku wprowadzone będą liczne zmiany w systemie ubezpieczeń społecznych. Obejmą one zarówno pracowników, skutki dla pracowników, pracodawców, jak i system ubezpieczeń społecznych w zakresie orzeczników oraz uprawnień prezesa Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. O co chodzi? Otóż dotychczas przepisy, które są bardzo rozproszone, mają być skonsolidowane i doprecyzowane. Po pierwsze, jeżeli chodzi o pracowników, będą oni mogli otrzymać zaświadczenie o czasowej niezdolności do pracy, czyli tak zwane ZLA albo zwolnienie lekarskie, nie tylko od lekarza. Stąd też dalej nie będę już używała sformułowania zwolnienie lekarskie, ponieważ takie zaświadczenie o czasowej nieobecności w pracy będzie można uzyskać także od pielęgniarki, a także od fizjoterapeuty. Oczywiście zakres takich zaświadczeń o czasowej niezdolności do pracy będzie zupełnie inny i podstawa ich wystawienia niż jak w przypadku, kiedy robi to lekarz, ponieważ lekarz nie ma ograniczonego zakresu, natomiast pielęgniarka będzie mogła wystawić takie zaświadczenie wyłącznie wówczas, kiedy osoba nie będzie zdolna do samodzielnego funkcjonowania, zaś fizjoterapeuta w przypadku prewencji ruchowej. Dzisiaj pracownik, kiedy otrzymuje zwolnienie, a jest zatrudniony u więcej niż jednego pracodawcy, to zwolnienie jest wystawione u każdego z pracodawców, a nawet jeżeli nie jest, bo pracownik wskaże numery NIP tych pracodawców, dla których chciałby, żeby zwolnienie było wystawione, to na pewno nie może świadczyć pracy nigdzie, jeżeli u żadnego z pracodawców, jeżeli nawet chociażby u jednego przebywa na takim zwolnieniu. Natomiast od początku 2026 roku pracownik będzie mógł podjąć pracę u jednego z pracodawców, nawet jeżeli u innego będzie przebywał na zwolnieniu lekarskim. W czasie zwolnienia lekarskiego będzie można wykonywać czynności drobne, ale te czynności drobne nie będą polegały na tym, że pracodawca będzie mógł niepokoić pracownika stale w czasie zwolnienia i zlecać mu do wykonania różne drobne czynności, no bo wtedy w takim przypadku powstanie wątpliwość, czy ten pracownik ma zapewnione warunki do należytego procesu zdrowienia, czy też nie.